Nazywam się Kasia Zaręba, jestem trenerem i dietetykiem. Jestem też twórcą sportowej marki z akcesoriami treningowymi, z masażerem i innymi ciekawymi rzeczami, które pomagają w tym, aby nasza sylwetka była coraz lepsza, ładniejsza i zdrowsza. Prowadzę między innymi YouTube'a w Kondycji oraz konto na Instagramie w kondycji kropka p l. Jestem tutaj w gabinecie doktor Gabrieli Boguckiej już nie pierwszy raz. Wielokrotnie tutaj robiłyśmy zabiegi, jestem bardzo zadowolona i relacje z nich oraz całe filmy możecie oglądać na moich profilach.
Dzień dobry, dzień dobry. Znajdujemy się w stworzonym przeze mnie miejscu, gdzie współpracują ze sobą kobiety z pasją, które w równym stopniu dbają o zdrowie, jak i o piękny wygląd pacjentek. W naszych gabinetach wykonujemy zabiegi medycyny estetycznej i kosmetologii, ale nad zdrowiem naszych pacjentek czuwa również dietetyk i ginekolog. W dniu dzisiejszym będziemy wykonywać zabieg La Playa. Ten zabieg będzie wykonywany przez kosmetologa, dlatego że jest to zabieg bardzo mało inwazyjny, ale jednocześnie bardzo skuteczny. Zabieg będzie wykonywany u pacjentki, która wróciła z wakacji, w związku z tym jej skóra wymaga intensywnego nawilżenia, stymulacji produkcji kolagenu i wyrównania kolorytu.
Zabieg La Playa polega na mikronakłuciu skóry z wykorzystaniem ampułki La Playa. Zabieg ma na celu poprawić gęstość, jędrność skóry, nawilżyć naszą skórę oraz poprawić jej koloryt. Ampułka La Playa zawiera w swoim składzie kwas hialuronowy, kwas polimlekowy, aminokwasy, peptydy i witaminę C oraz glutation. Skóra po zabiegu jest zaczerwieniona. Plusem zabiegowym jest to, że w następnym dniu możemy wrócić do normalnego funkcjonowania. Rekomendujemy wykonanie trzech zabiegów w odstępach co dwa do trzech tygodni. Zabieg możemy wykonywać przez cały rok. Ten zabieg jest polecany dla każdego, niezależnie od wieku. Zapraszamy na ten zabieg, jak i na inne zabiegi do naszej kliniki, do kliniki pani doktor Gabrieli Boguckiej.